że będzie śmiesznie.
Siemaneczko, dzisiaj gramy w Skywarsy.
Z tolerancikiem, ja już, nagry- ja już dawno nagrywam.
Kurde, lagi!
Nowie ludziska, nowie ludziska Pleryk już nagrywa.
Przez te nagrywanie mam takie lagi, że ja nie mogę.
Ej, Pleryk, to mamy w końcu soja, czy co? Czy nie?
Mm-mm.
Okej, jak sobie życzysz. Kurde, jak mi laguje przez te nagrywania. Muszę coś poprawić Bandicama. Bo jest coś porąbane dzisiaj. Ej, bo na, ten pierwszy odcinek, który nagrywałem, że tak się przedstawiam, to mi aż tak bardzo nie nagrywało. Ale trochę, według mnie trochę zrobiłem z siebie obciach. Nie wiem czemu, ale... No nie wiem, po, po prostu. Zrobię s... Hmm. Kurde, laguje mi. O Jezus, jakbym spadł. Ej, kolejne, kolejne takie coś właśnie, że na nagrywaniu pierwszym też tak miałem. I prawie spadł, lol.
Robimy workbench.
O. Co to workbench?
No.
Nie kapuję.
Stół do craftowania.
Crafting. Czy właśnie, zmienię sobie, zrobię sobie tego e, Minecrafta po, ang po angielsku. Czekaj, English.
Ja mam cały czas po angielsku. Sticka bierzemy.
No wiem. Wiem, ja tak wolę po polsku, ale widzę, że y, każdy woli po angielsku.
No, angielski jest lepszy.
No, co w tym? Po prostu po angielsku.
Ja, ja przez Minecrafta mam same, same czwórki i piątki.
Z angielskiego?
No.
A może, a ja, a ja raz dostałam pierwszą moją szóstką, bo ja, i, no bo pierwszą moją szóstką w jednym semestrze, lawa. E, i, i ten, jak, jakoś nie miałam a Minecrafta po angielsku, a dostałam moją pierwszą szóstkę z semestru z angielskiego.
A w której klasie?
A co cię to obchodzi?
A w której jesteś klasie?
A co cię to obchodzi, żeby widzowie nie wiedzieli? Bo jestem za młodszy, żeby nagrywać. Zbyt za młody.
Ja jestem w piątej klasie, przyznaję się.
Dobra, ja też się przyznam. Ja chodzę do czwartej.
Do czwartej?
No. Nie wiem, jakim cudem ty masz dziewięć lat, ja mam jedenaście, a ty chodzisz, kurde, do piątej klasy. Ja tego nie pojmuję.
No, w listopadzie dziesięć lat.
No ja tego nie pojmuję, ja nic nie pojmuję. Ja nic z tego nie pojmuję.
Ogarniaj.
Nic. A jakim cudem, no jakim cudem?
Nie myśl, tylko ogarniaj.
Tak, ma fajny moro, wiesz?
No. Morał z tego jest, że nie myślisz.
Wow, fajny mora mi dałeś, wiesz? Ej, dobra, gdzie ty jesteś?
Ja już mam żelazo wykopane. Ulawa.
No, a mi się przepala, wiesz. Jestem lepszy. Lol, co ja robię? Widzowie będą się z tego śmiali po uszy. Że zamieniłem się...
Skąd wiesz? Może nie.
Zamieni... A ja się zamieniłem w świnkę.
Może nie.
Nie, silnie.
Dobra.
Nie, silnie.
Mam. Chwila. Okej, wróciłem. Mama mnie coś się tam pytała.
A my musimy się złączyć jakoś. Nie no, po prostu musimy się spotkać, bo mamy soję i wiesz. Ja ostatnio z moim kuzynem nie mam za bardzo kontaktu, bo on mieszka w innym mieście.
Widzowie, patrzcie, ile się dla was poświęcam.
Ej, mam nadzieję, że do ciebie dobrze idę.
Au, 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 au.
Ej, gdzie ty, ej, ej, gdzie ty jesteś? Możesz zobaczyć, możesz popatrzeć na, e, możesz popatrzeć na chwilę na powierzchnię? Mam nadzieję, że nikt mnie nie zestrzelił, bo w ostatnim odcinku, kurde, co chwilę mnie zestrzelali. Znaczy raz wypadłem, raz mnie zestrzelili. Ej, gdzie ty jesteś? Halo? Bo jak źle, to inaczej.
Ale to ty!
To to wyjdź na powierzchnię i popatrz.
No jestem.
A wyjdź przed drzewo. Gdzie ty jesteś? Nic nie widzę.
Jesteś chyba po drugiej stronie mapy.
Czekaj, a wyjdź teraz.
Zaraz. Tylko wykopię sobie... A, dwa.
Kurde, kurde, szkoda, że sobie Optifine'a nie włączyłam, jak uruchamiam Minecrafta. Dobra, ludziska, my już za niedługo będziemy kończyć, bo niestety nie jestem zarejestrowany na Bandicamie, więc ostatnie samobójstwo. Może ten filmik nie był taki fajny, ale spróbuję się skombinować dla was fajną rozrywkę.
Wywaliło mnie z mapy.
Na razie. Dobra.
X Polski Eryk X po-, wygrał rozrywkę. Więc na razie wygrałem rozrywkę. Cześć, pa, pa! Bye! Bye, bye, bye!
Ej, a jaki jest numer